Siema, siema, nowe. Trochę mnie tu nie było, bo generalnie ponad rok, ale myślę, że jeszcze coś tam podłapię i coś się lekko poodpycham i myślę, że będzie naprawdę spoko. Zobaczymy, jak to będzie. Już trochę sobie pojeździłem, żeby was nie zanurzać tutaj. Pójdziemy sobie najpierw na step up. Dobra, bez ochronek. Zobaczymy, czy dalej coś tam umiem. Nie chcę się rozwalić, bo zaraz mam obóz. 29 czerwca, pamiętajcie. Fajnie byłoby się nie rozwalić. Dobra, na razie na sucho, bez niczego. Muszę poprzypominać sobie, jak tu się jeździ. Dobra, i teraz mogę z jakimś triczkiem polecieć. Na step upie zrobię sobie no-handera, ale spróbuję go tak wybustować. Żeby dał mi natchnienie, zrobię bara przez pierwszy kicklessa i kicklessa przez step upa. Ło! No dobra, spoko.
Jakieś lajniksy? Chillowe?
Dawaj jakiś line. No i Bartek pokaże teraz, kurde, klatę. Ło. <laughs> Umarł! Ja widziałem to, chłopie.
Brawo!
Test kroplówek w szpitalu byśmy nagrali.
No.
Top 10 kroplówek w szpitalu. Ło! O, się zesrałem! Ale zajebiście! Dek mi uciekł. Znowu. No. Wow, fajwo, fajwo. I do sekcji, proszę.
Ale byłby back to back. Co? Tym akcentem kończymy vloga. Dzięki za trik.
Dobrze chłopaki robią.
Dobrze chłopaki robią. Dobrze, wszystko jest w porządku. Dobra, kończę vloga, bo mi już nogi do dupy wchodzą. Nie mam siły. Jeszcze jutro chyba może to będę jeszcze, ale tak zobaczymy, czy będę nagrywał. Ale dobra, siemano, zostawcie sobie łapę, komentarz, elo.